Się zajmiemy na dzisiejszej komisji.
Dogadajmy się, bo dzisiaj chciałem dać.
Jest temat omówienie wniosków dotyczących stanu bezpieczeństwa pieszych i rowerzystów na terenie miasta i gminy Wronki. Każdy z radnych do końca lutego, jak dobrze pamiętam, tak?
Tak.
Miał możliwość podesłania do pani Marleny informacji czy jakichś tam uwag, które gdzieś z jego obserwacji, danych obserwacji wynikły, gdzieś są, do których każdy z nas gdzieś tam w swoim środowisku widzi.
Nie ma już, Tomasz nie ma nic
I taka moja prośba, znaczy była też taka prośba do pana przewodniczącego, pana Piotra, żeby każdy podesłał do końca lutego. Nie wiem, jak to było z ilością materiałów, które do pani Marlenki dotarły.
Nawet nie połowa, ale... Ale wystarczy.
Aha, a, czyli jest, jest jakiś sukces. To w takim razie pani Marlenko, yy, tak, panie burmistrzu?
A mogę jeszcze zaproponować coś? Bo panie przewodniczący, rzeczywiście wpłynęły te wszystkie uwagi do pani Marleny.
Mhm.
Referat techniczno-inwestycyjny to przeanalizował. Pani Marlena to zebrała w taką listę, jak państwo zobaczycie, bardzo, bardzo ładnie wizualizującą te wszystkie pomysły. Natomiast, żeby może to teraz konstruktywnie upłynęło, ja bym, panie przewodniczący, proponował, żeby każdą z tych propozycji panowie, nie wiem,
Mhm.
Uzasadnili.
skomentowali, powiedzieli, czy idziemy w tym kierunku, czy nie idziemy w tym kierunku. Tym bardziej, że pewne pytania, wątpliwości czy przemyślenia ma też pani Marlena jako, jako specjalista, dobra?
Dobrze, panie burmistrzu. Pani Marlenko, czyli możemy?
Tak, ja bardzo dziękuję za podesłanie tych wszystkich uwag i propozycji od panów. Naprawdę niektóre są bardzo ciekawe, niektóre wymagają komentarza, niektóre jakby z góry już są skazane na niepowodzenie, ale to oczywiście uzasadnię dlaczego. Ja tylko... Dziękuję.
Ile tych y, wniosków wpłynęło?
Wniosków wpłynęło pięć, tylko sprawdzę, czy działa. Działa. Pięć albo sześć. Mam je tutaj gdzieś zebrane, natomiast ja starałam się je zebrać i zwizualizować, ponieważ nie, Państwo posługiwali się nieraz takimi jakimiś nazwami własnymi albo lokalnymi, co nie dla wszystkich może być jednoznaczne, dlatego starałam się to zobrazować albo na zdjęciu, albo na mapie.
Bo widzę, że jest wątpliwość, ale nie, konkretnych wniosków jest sto ileś, także spokojnie.
No, no bo teraz trochę...
Aha!
Pięciu, sześciu radnych wysłało.
Żeśmy się zaczęli licytować teraz.
Pięć przeszło.
W sumie, wycho- w sumie wychodzi, bo niektóre się...
Dalej.
Najwięcej jest Zamościa, tak?
Na sto?
Nie, niektóre się dublują, więc je połączyłam w jedno, ja nie będę wymieniała, kto jaki wniosek złożył i w sumie wychodzi około dziewięćdziesięciu sztuk tego, także
Tak, tak. <laughs>
No to nie ma czym dyskutować.
bardzo dziękuję. Myślę, że dziewięćdziesiąt pozycji i z tego
dziewięćdziesiąt pozycji.
Widzicie, jak jest bezpiecznie we Wronkach.
skorzystamy.
A dni jeszcze są sześćdziesiąt zresztą.
Ja tylko jeszcze chciałabym zaznaczyć, że wspólnie z burmistrzem podjęliśmy decyzję o tym, że ostatnio, ostatnimi czasy bardzo popularna stała się kontrola oznakowania pionowego i poziomego prowadzona w różnych gminach. Powstały, zostało wydanych kilka bardzo ciekawych artykułów, z którymi miałam okazję się zapoznać. I tak dla przykładu w jednym z miast Polski z dwudziestu czterech tysięcy znaków pionowych, które widnieją, po kontroli okazało się, że już dwa Tysiące, ponad dwa i pół tysiąca zostało zdemontowane, ponieważ nie miało racji bytu i nie było w ogóle potrzebne w myśl kodeksu o ruchu drogowym. My do takiego czegoś też dążymy, w związku z powyższym pozwoliliśmy sobie zaprosić firmę, która wykonywała nam inwentaryzację dróg na terenie miasta i gminy Wronki, do przedstawienia oferty, która będzie obejmowała swoim jakby zakresem właśnie weryfikację oznakowania pionowego i poziomego na terenie miasta i gminy Wronki i dzięki temu pozwoli nam na rozpoczęcie działań zmierzających do wyeliminowania niektórego oznakowania pionowego i poziomego lub też zastąpienia go innym, albo też wprowadzenia w miejscach, w których okaże się to słuszne. Takie propozycje, takie opracowania również zostaną Państwu przedstawione, jak już będę miała te, takie, taką koncepcję i te pomysły Państwa również zostaną przedstawione tej firmie, żeby ona mogła je wziąć pod uwagę i ewentualnie potwierdzić lub zaprzeczyć opinię moją na, na temat ich słuszności lub też nie.
A to, co pani Marlena mówi, to się też znakomicie spina z wnioskami, które jakiś czas temu panowie przedstawialiście. Chociaż to chyba jeszcze było w poprzedniej kadencji, żeby na przykład przeanalizować te znaki ograniczenia prędkości na terenie zabudowanym do tam z pięćdziesięciu do czterdziestu, czy to
Tak, w poprzedniej kadencji, to było w poprzedniej kadencji.
Boże, to to robię po trzydzieści.
warto, czy nie warto. Czyli rzeczywiście tutaj ten ogląd robiony przez profesjonalną firmę, myślę, że też będzie po, po części zbieżny z tym oczekiwaniem, nie?
Dobrze. Kolejność jest zupełnie przypadkowa. Ja jechałam prosto wnioskami, bo miałam bardzo mało czasu, bo ten termin do końca tego nie został niestety przez Państwa dochowany i tak naprawdę pracowałam tylko przez jedną dobę nad tym wszystkim, więc będzie, będę wracała do niektórych obszarów Wronek, a to będzie wynikało z tego, że każdy wniosek brałam po kolei i go przetwarzałam, w związku z tym, jeżeli jakaś osoba dwa razy zwróciła uwagę na daną ulicę, to ona się pojawi ponownie. W takim razie
Żółta kartka.
Czerwona, dwie żółte i wylatujesz.
Halo, halo, pan dyrektor. Halo, pan, pan dyrektor.
zaczynamy. Y Ulica Aleja Wyzwolenia.
Porozmawiasz z dyrektorem.
Numerki są jakby y, związane z moją listą, którą stworzyłam. Ulica Aleja Wyzwolenia, jest tutaj propozycja utwardzenia dojścia do ulicy Pięknej wraz z przejściem dla pieszych. Mówimy y, o tym obszarze, czyli wyjście z ulicy Pięknej w kierunku Alei Wyzwolenia i przejazdu kolejowego, żeby, zakładam, y, zaprojektować i wybudować tam chodnik, no i stworzyć przejście dla pieszych na drugą stronę ulicy, czyli do istniejącego chodnika na Alei Wyzwolenia. Ja wyrażę swoją opinię, a później komentarze, jeżeli będę mogła, to, to chętnie też wysłucham. W mojej ocenie lokalizacja chodnika i przejścia dla pieszych w tym miejscu, czyli na pochyleniu dużym, powyżej czterech procent i dodatkowo na łuku drogi i przy skrzyżowaniu, jest trochę mało korzystna, ponieważ można narażać na niebezpieczeństwo przechodniów.
Niezasadne.
Też biorąc pod uwagę, z jaką prędkością samochody się na tej drodze
Dobra, odpada.
Tak jest, następny.
poruszają. Ale oczywiście wniosek jest, że tak powiem, złożony i dlatego postanowiłam go sobie zobrazować.
Czy w tym momencie komentujemy, czy...
Nie, no, od, odpadł już.
Nie, Przepraszam, może ja?
Nie, nie
Tylko pewnie to jest wniosek wynikający z tego, że tam przejścia nigdzie w pobliżu nie widać.
Dalej jest na Alei Wyzwolenia, jakieś sto metrów stąd jest.
To- To może tak, bo następne wnioski też będą się wiązały z Aleją Wyzwolenia, na której...
przejście.
Czy ja, jeżeli mogę, bo to akurat wniosek wypłynął, yy, to ja akurat takie...
No to odrzucamy, to odrzucamy.
Nie, tylko chodzi mi o, nie, akurat tam jest taka sytuacja, że wychodząc z ulicy Pięknej, y, ludzie muszą wyjść na ulicę, czyli tej ulicy po lewej stronie muszą wyjść na ulicę, żeby zobaczyć, czy coś z dołu, czy coś z góry nie jedzie. I dlatego y, w jakiś sposób wchodząc w tą skarpę, utwardzając, to jest robi się naturalny ciąg pieszy, tak? I o to tylko po prostu taka inicjatywa na drugą stronę, dlatego po prostu to była tylko taka, bo naprawdę tam trzeba wyjść na ulicę, żeby zobaczyć, czy coś z góry, czy coś z dołu nie jedzie.
Chyba poproszę jeszcze jedną drożdżówkę.
A tu stojąc na chodniku widzimy, tak? Czy, czy jedzie coś z góry, czy, czy nie jedzie.
Dobra.
Ja mogę coś tylko jeszcze dopowiedzieć, bo tych wniosków o ciągi pieszo-rowerowe i chodniki same i ograniczenia prędkości i przejść dla pieszych jest naprawdę tutaj mnóstwo, Państwo to zobaczą. Natomiast w związku z tym, w związku z tym ja sugeruję tutaj razem z burmistrzem, żeby właśnie ta firma rozpatrzyła te jakby te miejsca, w których tych miejsc przejść dla pieszych musiało być naprawdę bardzo dużo i chodników, zastąpić to strefami zamieszkania, w którym przypominam, że pierwszeństwo mają piesi, czyli nie ma konieczności generowania tylu takiej długości i powierzchni chodników, tylu przejść dla pieszych, bo proszę zwrócić uwagę, na Alei Wyzwolenia chociażby, jeżeli zrobimy dziesięć przejść dla pieszych, to jeżeli ktoś akurat będzie naprzeciwko swojej pozycji, to i tak nie pójdzie na przejście dla pieszych, tylko będzie chciał akurat przejść w tym miejscu.
Czy mnie tu widać, czy muszę się odsunąć?
I to naprawdę nie poprawi bezpieczeństwa, tylko jeszcze zakłóci jakby komunikację na danym obszarze. Także ja przedstawiam te pomysły, bo były złożone, natomiast wydaje mi się, że jeżeli będziemy obszar rozpatrywali pod kątem stref zamieszkania, to myślę, że to rozwiąże w głównej mierze nasze problemy. To lecimy dalej. Aleja Wyzwolenia to był duży zakres, dlatego pokazałam to na mapie. Chodzi o, o właśnie od skrzyżowania z ulicą Graniczną aż do istniejącej restauracji Bombonierka. I tu były trzy pomysły. Budowa chodnika po drugiej stronie, czyli po tej nieistniejącej, z około sześcioma przejściami dla pieszych. Budowa ścieżki albo prze, przekształcenie istniejącego chodnika na ścieżkę pieszo-rowerową, no i ustawienie fotoradaru, czyli kontrola radarowa.
To kontrola fotoradarowa.
Ja bym dwa proponował ustawić.
Jeżeli mogę też,
Nie.
Nie, jedziemy dalej.
Nie, dalej.
Nie komentujmy, bo przecież ile razy. Na razie się oswójmy.
Trzeba komentować.
Ulica Piękna, zakaz postoju na odcinku drogi, rozumiem, że na pewnym fragmencie.
Tak, w tam gdzie parking powstanie.
Nie będzie tam, przepraszam, tam nie będzie oficjalnego parkingu, my utwardzamy teren taki, on jest tak z tyłu tutaj, może niewidoczny akurat w tym, na tym zdjęciu. Jest dosyć szeroki pas zieleni, właściwie takiego nieużytku, który jest ciągle rozjeżdżany przez parkujące tam pojazdy mieszkańców. My to będziemy utwardzali płytami ażurowymi, jesteśmy w trakcie uzyskiwania uzgodnień ze starostwa na, na, na to utwardzenie, żeby samochody mogły sobie swobodnie tam parkować i, i nie musieć stawać na poboczu. Natomiast każde wprowadzenie zakazu postoju, tylko chcę przypomnieć, na takich obszarach powoduje, że nawet jeżeli będzie jakakolwiek impreza rodzinna, komunia, imieniny, święta, to już nie ma gdzie stanąć.
Ulica Radosna, przejście dla pieszych na skrzyżowaniu z ulicą Wspólną.
Chodzi o organizację.
Domyślam się, że chodzi o ten obszar, żeby z placu zabaw przejść na drugą stronę.
Żeby z placu zabaw.
Tylko y, pytanie, czy robimy przejście dla pieszych z trawnika na trawnik. No można, ale czy ktoś to uzgodni?
Nie. Po lewej stronie jest chodnik.
Ale to by trzeba tutaj i wtedy jeszcze tutaj.
Tak, tak, tylko Marlenko, tam chodzi o kwestię, że tak dzieciaki przebiegają do sklepu spożywczego, tak na ukos i...
Na ukos.
I, i,
I tak będą
No może będą, no ale słuchajcie, no...
Dlatego proponuję te strefy zamieszkania, gdzie nie ma chodników.
Tak jest. I to rozwiązuje całą górkę.
Tak jest. I likwiduje kilka znaków, jest dwadzieścia na godzinę. Trzeba, i tylko trzeba wybudować w niektórych miejscach miejsca parkingowe, że bo trzeba zapewnić miejsca parkingowe i je wskazać.
Słuchajcie, no myślę, że całą...
I fotoradar.
I myśmy mówili rzeczywiście, analizując to z, z panem burmistrzem, że zarówno Górka, jak i Zamość są takimi miejscami, gdzie by w strefy zamieszkania można było swobodnie, swobodnie wejść.
Tak.
Ja wiem, że tu są opory, bo pan Tomek o tym mówił, że a tam strefy strefami, a kierowcy swoje. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, no we Wronkach jakby przyzwyczajenia do tych stref zamieszkania yy, nie ma. To jest kwestia egzekwowania i przyzwyczajenia się w związku z tym kierowców do tego, że jest taki znak i może być taka strefa i że wtedy ten pieszy ma rzeczywiście absolutnie pierwszeństwo w takiej strefie.
Objął monitoringiem
Ale tutaj byłoby bardzo dobre miejsce, jeśli chodzi o taką tam kamerę obrotową jeszcze przy okazji. No, od razu zadymienie byśmy mieli pod kontrolą, czyli z którego komina co i jak.
Tak,
Plac zabaw byłby, plac zabaw dla dzieci, dla dorosłych, bo tam w niedalekiej przyszłości będzie plac zabaw dla dorosłych, czyli ta siłownia zewnętrzna. No, wydaje mi się, że wtedy jest jakiś taki psychologicznie...
Aha, czyli pierwsze osiedle, które obejmiemy okiem Wielkiego Brata. Dobrze.
Dokładnie.
Kolejnym wnioskiem było na osiedlu Borek przejście dla pieszych przy skrzyżowaniu z ulicą Mickiewicza. Te przejście dla pieszych już tutaj istniało, przypominam.
Tak.
Natomiast my z niego zrezygnowaliśmy jakieś trzy lata temu z tego względu, że ono jest oddalone dziesięć metrów od istniejącego przejścia dla pieszych już przy ulicy Mickiewicza. No powielanie przejść dla pieszych też jest niekorzystne, bo to powoduje, że ludzie i tak się czują, że mają piesi, że mają pierwszeństwo cały czas, no a te samochody też za bardzo nie mogą się poruszać. Tutaj też, o czym burmistrz nie powiedział, też planujemy rozszerzyć strefę zamieszkania już istniejącą na terenie osiedla Borek, również o tą drogę.
No,
Czyli będzie, tym bardziej, że miejsca parkingowe już tutaj są i nie będzie tutaj żadnego
No tam syn mieszka, no
Mogą piesi po drodze chodzić.
problemu. A piesi mają pierwszeństwo.
Tam brat, tam syn.
I po drodze mogą chodzić.
No, no to co?
Tak, mogą chodzić po drodze.
A, to ta, to, nie głupi pomysł.
Do przedszkola to...
Tu miałam troszeczkę zagwozdkę, bo jest było tam napisane, że to jest, że chodzi o przejście dla pieszych przy bloku numer dwa, więc blok numer dwa jest tutaj. Jak z ewidencji yy, nieruchomości mi wyszło, w kierunku placu zabaw.
Na sto wniosków jeden te zaakceptowany.
Plac zabaw jest gdzieś tutaj, tak w le po lewej stronie.
Tak to wygląda.
Natomiast wcześniej na tej drodze, czyli na tym zdjęciu wyżej, jest strefa zamieszkania.
No.
To jakby już Neguje ten wniosek. Jest strefa zamieszkania, więc przejść dla pieszych nie trzeba robić, bo...
Ale to jest znak osiedlowy, tak?
Tak, ale to nic, to jest droga wewnętrzna, w związku z powyższym znak osiedlowy jest tutaj stosowany i obowiązuje.
Ale to jest tylko w tym miejscu, ale tutaj nie ma żadnego znaku osiedlowego.
Obciąć. Trzeba obciąć dwie gałęzie, żeby bardziej czytać.
Ale nie, ta, to zdjęcie jest jakby kontynuacją tego zdjęcia, jakby jechać tam w głąb.
No. Ale,
Ale to jest droga jednokierunkowa ta tutaj.
Po co chodzi? Jak drogą możesz chodzić, słyszałeś, nie?
Tak?
Aha, no tak. Tylko że on jest śmiesznie ustawiony ten znak.
Drogą możesz chodzić.
Ponieważ?
A jakby go przed, przed tym chodnikiem postawić?
Ja, ja go chcę już przy, od ulicy Mickiewicza, myślę, żeby go postawić przy tym sklepie tam Józia
Bo od tej...
Od razu jak, od razu jak zjeżdża się z Mickiewicza.
czy kogoś. Tak, i wtedy będzie obowiązywał na całym obszarze osiedla Borek. Również przy kościele, również przy przedszkolu i również przy boisku.
A nie dobrze by było z prawej i z lewej ten znak postawić, żeby on był bardziej czytelny?
Ale po co?
No nie wiem.
Bo chodzi o to, żeby niwelować ilość znaków, a nie...
No jak, jak, ci, jak ci, co wyjeżdżają, żeby wiedzieć, że jest koniec osiedla, koniec.
A najlepiej w ogóle by trzeba zapory i neony i jeszcze klaksony poprzestawiać, żeby, żeby, tak, żeby ludzie zwrócili uwagę na oznakowanie, które
Podświetlaną, podświetlaną taką tablicę.
Najlepiej, najlepiej jakby hostesa stała i
obowiązuje w kodeksie ruchu drogowego.
Albo jest sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jak jest, a przy szóstce
zwracała uwagę, to by było to.
Tak jest.
jesteśmy.
A jeden będzie zaakceptowany.
Kolejny wniosek to było przejście dla pieszych przy skrzyżowaniu z ulicą Mickiewicza od, na ulicy Prasłowiańskiej. I to jest bardzo słuszny wniosek w mojej ocenie. Tym bardziej, że możemy się podpiąć pod działania starostwa powiatowego, które już podjęło działania w celu zaprojektowania i wybudowania brakującego fragmentu chodnika, czyli od tego miejsca w kierunku tego sklepu, gdzie jest Chata Polska.
Chata polska tam będzie prostowe
Ale tam będzie strefa, nie?
Tutaj tego nie ma. I tutaj będzie...
Zrobi strefę.
Strefę!
Proszę?
To strefę zrobi.
To tak, a to od drugiej strony, tylko mówimy o przejściu dla pieszych w tym miejscu. Jeżeli byśmy, jeżeli starostwo dobuduje ten chodnik, no to my zawnioskujemy, żeby od razu przy tej planie i projekcie uwzględnili wykonanie przejścia dla pieszych, tym bardziej, że tutaj kontynuacja chodnika jest w kierunku firmy Samsung.
Możemy dołożymy wystąpić
Także w mojej ocenie wniosek uzasadniony. Kolejny, przepraszam za stare zdjęcie, nie miałam czasu jechać w teren i takie akurat było na GeoPortalu, na Google, przepraszam, Maps. Przedszkole Bajkowy Świat. Przejście dla pieszych na drodze dojazdowej do przedszkola przy bloku numer osiemnaście, czyli tym, plus progi zwalniające. Domyślam się, że chodzi o ten fragment, który pokazałam na zdjęciu, a są tylko moje domysły. My budujemy w tym roku chodnik po tej stronie. Nie wiem, gdzie by miało być przejście dla pieszych, no tu chyba nie, bo tu rów. No i próg zwalniający, jeżeli by miało, udało się tą strefę zamieszkania wprowadzić, no to jest dwadzieścia na godzinę, więc po co jeszcze progi?
A co z poszerzeniem drogi?
Przejście to, przejście pewnie tam sami będzie.
Wnioskodawca musi uściślić, jedziemy następny, dobra.
Tutaj komisja też jakby swoje wnioski zgłosiła.
Panie Arku, pan jest zbyt pobłażliwy dla nie swego okręgu. To trzeba się przyjrzeć tematowi, to nie jest.
Ale ja nie mam żadnych wniosków, ja dostałam wnioski na piśmie.
Każdy tam będzie miał nabudował.
No, ale tutaj wnioski komisji, zobacz, odnośnie tego odcinka.
Nie, ma pan rację, to pana popieram. Najpierw oswójmy się z tymi wnioskami.
Ale ja, było wyraźnie powiedziane, że dostaję wnioski na piśmie od radnych i
Czy to jest ósemka, dziewięćdziesiąt podobno jest.
Cztery.
te wnioski zostały przekierowane przez Paulinę.
Przy, przy siedemdziesiątym już będę musiał panu brodę trzymać.
A innych nie brałam pod uwagę.
Bo tu jest cały zbiór wniosków komisji.
Nie przekazanej. Y, ulica Cienista. Oznakowanie drogi z pierwszeństwem przejazdu na skrzyżowaniu z osiedlem Słowiańskim. Chodzi o to skrzyżowanie. Tutaj teraz jest budowany blok y, przez firmę Almar. Y, uzasadnieniem do tego wniosku był fakt, że kierowcy nie stosują zasady y, reguły prawej ręki. Więc trzeba postawić trzy znaki, czyli ustąp pierwszeństwa i droga z pierwszeństwem przejazdu. Tylko pytanie, czy, czy my stawiając ilość znaków naucz, jakby zwolnimy ludzi, którzy posiadają prawo jazdy od znajomości przepisów ruchu drogowego?
Ale Ustawić, no.
I myślenia.
Bezpiecznie byłoby naprawdę...
W razie w jak coś się stanie, no to jest znak, no widzisz.
zrobić... Bezpiecznie byłoby odebrać takim ludziom prawo jazdy, w mojej ocenie, jeżeli nie znają reguły prawa jazdy.
No do tego jest policja.
Jeżeli ktoś pisze lewą ręką i lewą uważa za ważniejszą, to trudno.
No to do psychologa i ocena. Ja, to ja tego pomysłu nie czuję, bo to jest znowu ustawienie dwóch czy trzech znaków i znowu problem, bo na jednej drodze mamy ileś znaków i po, ja po przejechaniu ulicy Mickiewicza i tak nie wiem, co obowiązuje, a co nie. Na przykład.
Tak.
Ten sam problem pojawił się identyczny.
Za szybko pani jeździ, nie widzi pani znaków.
No chyba. I dlatego tego ograniczenia nie widzę, zgadza się.
Ręka pobiega.
Tak, ten sam problem y, był dalej na jakby kontynuacji tego, tej drogi, czyli na skrzyżowaniu na Słowiańskim tym, i gdzie to też był ten sam argument, że no nie ma reguły zachowanej prawej ręki, w związku z tym może dochodzić do sytuacji kolizyjnych.
To tam jest? To Piotr.
Ulica Prasłowiańska. Tu były dwa wnioski o budowę oświetlenia, nie, nie robiłam zdjęć, bo nie, mia, nie miało to najmniejszego sensu. Ulica Prasłowiańska do skrzyżowania z ulicą Borek, czyli tutaj, na tym ciągu oświetlenie drogowe, plus oświetlenie drogowe od skrzyżowania z ulicą Prasłowiańską w kierunku y, drogi na Stróżki.
Czyli to jest gdzieś na wysokości między tym sygnalizatorem świetnym przejścia na pieszych przy Samsungu w kierunku sklepu nasiennego.
Sam... tak.
Bo ten, ta część jest nieoświetlona.
Tak. Mhm.
Te trzysta metrów jest nieoświetlone. Dalej już jest oświetlenie.
Do cmentarza tego żydowskiego?
Tak,
tak, tak. Tak, bo cmentarz żydowski jest tutaj.
Tutaj.
To jest oczywiście pod rozwagę, my tego w budżecie na ten rok nie mamy, jeżeli będzie miało się to zadanie pojawić, to jak najbardziej przypuszczam, że dokumentację można wykonać w przyszłym roku i wtedy na następny rok realizacja, a to zostaje pod decyzję Rady. Osiedle Słowiańskie, oświetlenie przejścia dla pieszych przy garażach. Po co? Nie wiem, ale no być może trzeba wszystkie oś przejścia oświetlić.
Ale tam jest lampa już. Tutaj nie ma.
Nie, ale chodziło chyba bardziej o oświetlenie przejścia dla pieszych, czyli tak jak jest zrobione obecnie na Mickiewicza, czyli z góry.
No, ale tam jest lampa parkowa, to już jest, wydaje mi się.
No,
Myślę, że są ważniejsze miejsca dla pieszych.
Gdzie jest lampa?
No tu po tej stronie właśnie, gdzie ten znak jest przejście na pieszych.
Bo to jest stare zdjęcie, to może sobie powiedzieć, to zdjęcie
Aha, czyli jest lampa, która oświetla ten, ten,
Dlatego wnioskodawcy, wydaje mi się, chodziło o oświetlenie przejścia dla pieszych tego, co jest teraz na Mickiewicza są, czyli tak z góry, które będzie oświetlało stricte przejście dla pieszych. Sygnalizator typowo dla przejścia.
No,
Yy, I teraz tak, będzie tutaj seria oświetleń przejść dla pieszych przy restauracji, to jest akurat Arian, tak było napisane, więc ją starałam się ująć. Ja tylko dopowiem, że teraz najbliższe zdjęcia będą obrazowały coś, co starostwo już wykonuje. Starostwo oświetliło teraz bodajże trzy przejścia dla pieszych na ulicy Mickiewicza. Zrobili to trochę niefortunnie, bo każde jest tak naprawdę w innym stylu oświetlone. Jedni mają lampę nad przejściem, drugie są gdzieś tam z boku, jakieś tam ludziki chodzą i tak dalej.
Pięć jest miejsc.
Pięć?
Pięć jest.
Dobrze. Ja dostałam informację ze starostwa, że obecnie przygotowują się do wymiany wszystkich oświetleń i ujednolicenia ich, czyli wszystkie będą w tym wyglądały w ten, tak samo i będą założone na wszystkich istniejących obecnie na ulicy Mickiewicza przejściach dla pieszych, czyli te wnioski, które teraz będą najbliższe i tak już są realizowane przez starostwo powiatowe. Czyli y, tamto przejście przy tej restauracji, drugie przejście przy punkcie pocztowym, które już jest zresztą oświetlone, e, przejście przy
Tak. Jest oświetlone.
Tylko za wąsko.
skrzyżowaniu z ulicą Słoneczną, tak, przejście przy wjeździe do zakładu Amica i tyle.
Też jest oświetlone już. Też jest.
Teraz pojawiła się nowa propozycja przy oświetleniu przejścia na ulicy Ratuszowej przy skrzyżowaniu z ulicą Niepodległości.
Ale tu jest jasno.
Jest jasno, w mojej ocenie też nie ma konieczności.
Gorsze jest te drugie oświetlenie.
Tak.
Niepodległości jest gorsze.
Zaraz będzie, tak, tak. Znaczy tego zaraz na skrzyżowaniu Lipowej, Partyzantów i Niepodległości nie ma, ale jest ono, słyszę, nie było we wnioskach.
Widać, że pana wniosek bardzo emocjonalnie
Jest natomiast przejście dla pieszych na przy wieży ciśnień i ono też wymaga w mojej ocenie oświetlenia, ponieważ są tam drzewa.
O.
Tak.
Wysoki drzewostan zasłania istniejące oznaki.
Jest półmrok.
Tak, jest półmrok i tam jest plac zabaw i jak najbardziej jest to uzasadnione.
Szczególnie w naszym wieku, jak my jedziemy na pamięć.
Także tutaj możemy jak najbardziej o tym pomyśleć. Kolejnym przejściem na pieszych jest przy skrzyżowaniu z ulicą Dworcową. Tutaj też nie widzę konieczności, ewentualnie wymalować.
Tam jest lampa.
No tak.
Ale czy działa?
Działa, działa.
Działa, działa.
Co pan z lampy chce zrobić działo? Co pan?
Ewentualnie możemy pomyśleć o tym, żeby te przejście dla pieszych też malować w tym kolorystyce biało-czerwonej.
Tak jest.
Ale tam za dużo osób nie przechodzi.
No, no widzę, widzę.
No nie.
Właśnie próbuję.
Nie, nie, tutaj tędy przechodzi młodzież do szkoły gimnazjalnej.
Może znowu remontujemy.
Ty, jak jakiś wniosek mi się podoba.
Kolejne na ulicy przy dworcu P K P. Te przejście też już jest teraz biało-czerwone i też nie wydaje mi się, aby widoczność na nim była mocno ograniczona.
Nie, naprzeciwko, przy samym przejściu jest lampa.
Tak.
Tak jest.
I od dworca też.
Ale
Ulica Polna, tutaj są dwa przejścia dla pieszych, tutaj i następny kawałek dalej, którego na tym zdjęciu nie widać. One też są biało-czerwone i też wydaje mi się, że nie wymagają podświetlenia, ponieważ lampy uliczne tutaj są w pobliżu.
Nie, to jest- jasne.
Ulica Leśna, to jakby troszeczkę się przemieszczamy. Było napisane w notatkach, że to jest przy stacji Orlen, więc zakładam, że chodzi o to przejście dla pieszych, to jest przy gimnazjum, przy zespole szkół.
Parking mamy po lewej stronie.
Tak jest, tak jest. I my już występowaliśmy z wnioskiem do Wielkopolskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich, żeby się zajęli tymi dwoma przejściami dla pieszych, czyli tym oraz przy bliżej ronda. Przy okazji tutaj będzie trzeba dobudować troszeczkę chodnika, ponieważ no, jest przejście dla pieszych na, na parking, albo na wjazd na parking.
Tu jest taka gardziel, lepiej wnioskować o poszerzenie w tym miejscu akurat, gdzie te, te drzewa tak się tutaj po przeciwnej stronie dwa są. To naprawdę tam jest
Jedno drzewo.